Siemano! W dniu dzisiejszym chcę Wam zaprezentować słuchawki Creative ZEN Air. To są tanie słuchawki od Creative, ale zanim to zrobię, zapraszam na dżingielek. Słuchawki te otrzymałem od firmy Creative bezpośrednio szesnastego stycznia. Wygrzewałem je prawie dwa tygodnie, żeby doszły do siebie, bo pierwszy odsłuch pod iPhone'em, powiem Wam szczerze, no myślałem, że ta recenzja będzie trudna, ale po wygrzaniu, po e, poprawnym połączeniu z telefonem nie było już najmniejszego problemu. Słuchawki te będę porównywać z Creative Sensemore Air. To są ZEN Air, to są Sensemore Air też również. Dlaczego tak? Ponieważ jakość tamtych znam, jakość tych następnych już też zdążyłem poznać, więc z Wami podzielę się swoją opinią, co by nie przedłużać, przejdźmy do konkretów. A propos tego wygrzewania, na samym początku połączyłem Creative ZEN Air do iPhone'a i naprawdę była bardzo zła jakość dźwięku. Nie wiem, co się stało, może jakiś błąd w połączeniu był czy coś, ale jak połączyłem do swojego drugiego telefonu zapasowego, powiedzmy, to jest Mi dziewięć bodajże Xiaomi, e, zaczęło to grać już e, troszkę lepiej. Właśnie na tym telefonie to wygrzewałem na stacji radiowej, dlatego też nie mam pojęcia, o co chodziło wtedy, teraz już brzmią normalnie. Pozwólcie, że pominę zestaw fabryczny, tak jak też i unboxing, widzieliście to wszystko na szorcie. Jeżeli chodzi o komfort, proszę zobaczcie sobie na zdjęcia. Wydaje mi się, że wersja Sensemore, jako że nie posiada tych patyczków u dołu, słuchawki jest po prostu wygodniejsza. No ale komfort wynika z indywidualnego ukształtowania ucha danego człowieka. Co więcej, wersja ZEN Air siedzi mi w uchu pewnie, nie ma tendencji do takiej migracji, jakiegoś uciekania czy wypełzania, jak na przykład żujecie sobie gumę do żucia. Jedyne co, to przez ten taki patyczek wystający, który widzicie teraz na zdjęciu, mają one większą tendencję do zahaczania się, niż gdyby go nie było. Na przykład, nie wiem, zdejmujecie sweter, koszulkę czy bluzę, słuchawka lubi w tym momencie wypaść. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, obecnie pracuję w salonie Denon w Galerii Bałtyckiej w Gdańsku, więc mam dostęp do naprawdę fajnych, drogich, naprawdę dobrze grających zestawów, więc mm, można powiedzieć, że jestem troszkę skrzywiony w kierunku e, muszę mieć super jakość, ale ZEN Air są dość efektowne, zjawiskowe i są napakowane dołem. Góra jest lekko przycięta, taka jakby była przykryta jakimś kocem, bas jest dominujący. Średnica stara się nadrabiać, ale jest jej niewiele. Wokale są cofnięte i zasłonięte przez bas. Nie jest to zupełnie mój rodzaj brzmienia, ale doskonale sprawdza się w mocno dynamicznych kawałkach, takich jak techno, jakiś cięższy metal, hip-hop, wszędzie, gdzie potrzebujecie takiego mocniejszego uderzenia. Jeżeli chodzi o tryb ambient, tudzież Active Noise Cancellation, Creative ZEN Air ma bardzo delikatny tryb ambient, bardzo delikatny tryb Active Noise Cancellation. Sensemore Air o wiele mocniej, lepiej sobie z tym radzi, ale z drugiej strony Sensemore Air o wiele mocniej Reaguje na wertepy, jak jedziecie autobusem na przykład. Na wertepach przy włączonym Active Noise Cancellation dźwięk ma tendencję do falowania. W ZEN Air ten efekt jest praktycznie znikomy, marginalny, prawie że niesłyszalny, chyba że skupicie się na tym, macie cichy i równy kawałek, wtedy coś tam wam lekko zafaluje. Dlatego też, jeżeli w normalnych słuchawkach dla Was tryby Active Noise Cancellation czy, y, ten y, ambient są zbyt mocne, ZEN Air jest dla Was pewnym rozwiązaniem. Sterowanie jest standardowe, tak jak w każdych Creative'ach. Jeżeli ktoś ma wcześniejszy model Creative, nowy nie będzie dla Was zaskoczeniem, zresztą wszystko macie w instrukcji obsługi, nie będziemy się przez to przebijać. Aplikacja nie widzi ZEN Air, te słuchawki nie będą współpracować z aplikacją Creative'a, ale z drugiej strony po co? Jeżeli chodzi o baterię i wytrzymałość, z wyłączonym trybem Active Noise Cancellation i tymi wszystkimi udziwniaczami, bateria potrafi wytrzymać na jednym ładowaniu od pięciu do sześciu godzin, mniej więcej tak to się kształtowało. Pudełko jest w stanie naładować baterię od zera do stu procent prawie trzy razy, tam dwa z groszem. Więc taki wynik, powiem Wam szczerze, bardzo przyzwoity, jak na słuchawki w tej kategorii cenowej. To co? Podsumowanko. Na dzień dzisiejszy słuchawki kosztują dwieście dziewięć złotych. Jest to bardzo mocna propozycja dla osób, które nie chcą się wyprztykać z kasy, chcą mieć fajne, solidne, całkiem dobrze grające słuchawki, które sprawdzą się przy mocniejszej muzyce. Te słuchawki, przypomnę, ma-, mają ładowanie indukcyjne dodatkowo, oprócz tego, że mają U S B C. Więc to jest całkiem mocna propozycja dla wszystkich, którzy szukają tanich, fajnych słuchawek, takich, które nie zrujnują Wam kieszeni, będą fajnie grały, a jak je zgubicie, to też nie będzie płaczu, no bo to jest w zasadzie tylko dwieście złotych. Em, dodam tylko z obowiązku, powiedzmy, że dziennikarskiego, że Creative mi te słuchawki dało na własność, ponieważ stwierdzili, że nie mogą ich przyjąć z powrotem ze względu na jakieś tam względy, ze względu na względy, z powodu, e, higienicznych jakichś tam, e, tegesów, więc, e, ja im odpisałem i powiedziałem jasno i wyraźnie, że ja te słuchawki ocenię z pełną surowością i z taką surowością je oceniam. Dla mnie to jest taka mocna siódemka na dziesięć. Nie jest to do końca moje brzmienie, o wiele bardziej brzmienie Sensemore Air mi się podoba w tym przypadku, tudzież Creative Outlier Air w wersji trzeciej. E, nie jest to też brzmienie super tanich słuchawek takich jak te. Niestety miałem okazję sobie kupić. Dziwicie się, co to jest. To są słuchawki, które kosztowały stówę może. Były reklamowane jako malutkie. Nie brzmią w ogóle. Dlatego też Creative ZEN Air. Dla kogo? Dla każdego, kto nie chce za dużo wydać, dla każdego, kto chce mieć fajny, potężny dźwięk w uchu, kto chce jednak czasami użyć delikatnego trybu Active Noise Cancellation, tudzież Awareness, a nie chce, żeby ten tryb mu całkowicie zasłonił wszystko, co dookoła. To są słuchawki dobre. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i jedna malutka rzecz. Ten materiał nagrałem na Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Pewnie widzicie jakąś zmianę w jakości. Recenzja, skrypt już się pisze. Pewnie będzie gotowa najszybciej za trzy cztery tygodnie, ponieważ chcę dla Was zrobić jak najlepszą, jak najpewniejszą recenzję, tak żebyście wiedzieli wszystko o Samsungu S dwadzieścia trzy Ultra. Trzymajcie się i na razie. Cześć!